Ewelina Tworek, Mała ojczyzna. Późny wieczór spędzam sama na balkonie, kontemplując słońce, co czerwienią płonie. Swoisty krajobraz, piękna okolica, mała wieś ojczysta ciągle mnie zachwyca. Choć spędziłam tutaj lat blisko 40, moja miłość do niej nigdzie się nie zmieści. Niepotrzebne zmiany, dalekie wojaże, sielski, wiejski spokój. O tym tylko marzę. Czasem słyszę zarzut, że się ograniczam. Jestem niczym więzień oraz jego prycza, że się nie rozwijam, nie hołduję zmianom, rano i z wieczora. Wszystko takie samo. Ja w tej monotonii czuję się wspaniale. Jestem tu szczęśliwa. Nie nudzę się wcale. W małej mej ojczyźnie, chociaż taka zwykła, odnajduję szczęście. Do niego przywykłam.